W teorii narracji jest jedna zasada. Musi być równowaga między formą podawczą opowiadania i opisu. Forma podawcza opisu to opisy, a forma podawcza opowiadania to dialogi. Jak wspomina doktor Krzysztof Maj, Eliza Orzeszkowa tego nie wiedziała i dlatego Nad Niemnem nie da się czytać. Ja dzisiaj nie będę zajmował się lekturami, a formą podawczą opowiadania, czyli dialogami, bo formą podawczą opisu zajęła się karta graficzna. Choć nie do końca to prawda. Pierwsze gry komputerowe raczej stawiały na mechanikę. Pong nie miał fabuły. Pierwsze fabuły raczej nie były skomplikowane, a to musieliśmy bronić miasta przed obcymi albo ratować księżniczkę z rąk wielkiej małpy. Jednak kiedy branża się rozpędziła, a fabuły stały się istotniejsze, trzeba było je jakoś prezentować. Naturalnym wyborem okazały się dialogi. Narzędzie, które świetnie sprawdziło się w literaturze, ale też w filmie.
Może powtórzymy angielski?
Nie no, co ty, tato?
Odmień być.
No daj spokój.
To właśnie dialogi między bohaterami często posuwają narrację do przodu, czy prezentują nam świat utworu. Gry mają potężne narzędzie narracyjne, jakim jest environmental storytelling, czyli opowiadanie historii przez świat gry. Napisy na murach, zostawiona zastawa stołowa, zwłoki przygniecione półką sklepową. To wszystko opowiada jakąś historię, którą możemy poznać, jeśli się rozejrzymy i poskładamy elementy układanki. Opowiadanie historii przez świat nie jest jednak formą domyślną. Wymaga od gracza uwagi, chęci, czasami pomyślunku, a często nie daje odpowiedzi wprost, a kończy się domysłem. Dla małego puszczenia oka przez twórców jest to super opcja, ale dla przeciętnego gracza, który chce poznać główną fabułę, nie bardzo, co udowadnia choćby Dark Souls czy Control, które swoją historię opowiadają głównie przez środowisko. Gracz musi zaglądnąć do każdego korytarza, szukać i czytać notatki, oglądać przygotowane wideo. Zebrać fabułę do kupy samodzielnie. Dlatego pod tym względem obie gry budzą skrajne emocje. Albo ludzie kochają to podejście, albo go nienawidzą, bo gra od nich za dużo wymaga. Obie strony potrafię zrozumieć, ale my nie o tym. Dlatego tą najczęstszą formą opowiadania historii zostają dialogi. W pierwszych przygodówkach i grach R P G dialogi były przygotowane w prosty sposób. Widzieliśmy, co powiedziała postać, z którą rozmawiamy, my widzieliśmy listę możliwych odpowiedzi i wybieraliśmy sobie jedną z nich. Koniec. Proste, eleganckie, sprawdzone, nudne. Ciekawym epizodem gier był moment, kiedy te chciały bardziej roleplayować i zamiast wybierać dialogi, wpisywaliśmy słowa kluczowe czy zdania. Tak działała Tibia, Wizardy czy Ultima cztery jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Twórcy zaczęli kombinować. W ciekawą stronę poszli twórcy Half-Life'a, którzy z dialogów postanowili wyciąć gracza i zmienić go w odbiorcę treści z dużą swobodą ruchu. Jest to ciekawe podejście, ale trochę zaburzające imersję, o czym opowiadałem w filmie o projektowaniu postaci.
W inną stronę poszło E A, które chciało zdynamizować dialogi, dlatego w Mass Effectie zamiast długich tekstów mamy zgrabne kółko z sugestiami odpowiedzi. Bardziej decydujemy o tonie odpowiedzi, a nie o faktycznych słowach. Dobre rozwiązanie dla gier bardziej dynamicznych, bo dialogi nie pochłaniają nas na długi czas, ale czegoś w rozmowach dalej brakowało. Naturalności. Prowadząc dialog, mało kiedy stoimy z drugą osobą naprzeciwko siebie i patrzymy sobie prosto w oczy, wymieniając się zdaniami. Dobrze o tym wie Rockstar, dlatego w Red Dead Redemption czy w G T A w istotnych scenach większość rozmów toczy się w formie wyreżyserowanej scenki, gdzie tylko czasami gracz dostaje opcję wyboru linii dialogowej. Mamy dzięki temu bardziej naturalny odbiór sceny, aczkolwiek kosztem odebrania graczowi kontroli nad postacią, co też nie zawsze jest mile widziane, bo równie dobrze potrafi wytrącać z imersji. Jednak Rockstar dopracował ten system bardzo dobrze, bo w bardzo naturalny sposób kamera przechodzi ze sceny do pełnej kontroli postaci w G T A pięć, dzięki czemu wchodzimy do gry dużo płynniej. Ale co z pełnymi dialogami? Pokażę Wam kilka scenek dialogowych z kilku gier. Zastanówcie się, gdzie czujecie inny odbiór sceny dialogowej.
Those soldiers won't bother you again.
All my patients thank you.
Ah, I almost forgot to give you your medicines from the sunken boat.
<laughs> In all the excitement, I forgot about them myself.
The Oasis of Siwa is lucky to have you, Rabia.
Hello. Don't worry. I come in peace. I only wish to speak to your leader.
I am the leader of this camp, Renaigse.
My name is De Sardet.
Halo, proszę zaczekać. Wyście są Geralt z Rivii?
Zależy, kto pyta.
Trzeci urząd skarbowy z siedzibą w Dorian, reprezentowany przez stojącego przed wami rachmistrza Chociebora Piętkę.
Uszanowania. No, o co chodzi?
Najkrócej mówiąc, o niezadeklarowane przychody.
What a sight for sore eyes! Praised be the day for our good. And just as I had feared, he looks absolutely horrendous. By Mary, Robin, did you lose a fight to a bear? What trouble did you get into this time?
Wiedźmin trzeci zupełnie inaczej oddaje klimat rozmów. Zauważcie, że zrobiono to tylko zmianą kadrów. Standardowe pokazywanie rozmowy w filmach to kadr na rozmówcę, po czym kontrplan na drugiego i tak w kółko. Tak robi zdecydowanie większość gier R P G. Wiedźmin zabawił się kadrowaniem, co ożywiło sceny dialogowe dla obserwatora, czyli gracza. Mimo że postaci dalej stoją i tylko rozmawiają, mamy wrażenie, że dużo więcej się dzieje na scenie. Ale wprowadzono też limit czasowy przy niektórych decyzjach, co zmusza nas do lepszego roleplayowania postaci i wybierania odpowiedzi zgodnie z tym, co czujemy, a nie na podstawie dogłębnej analizy wszystkich za i przeciw. Decyzja o miłości do Triss wypływa z serca, nie ze statystyk.
Ja kocham cię.
Wiedźmin trzy jest wygodnym przykładem, ale dokładnie to samo pięć lat wcześniej zrobili magicy z Obsidiana w Alpha Protocol. Ten szpiegowski R P G łączy w sobie w zasadzie wszystko, o czym mówiliśmy do tej pory. W trakcie rozmowy uczestniczymy w cutscenkach, gdzie dynamicznie pojawiają nam się opcje dialogowe. W zależności od akcji na ekranie kamera jest w ruchu, a nie oferuje tylko kontrplanów. Określamy, co chcemy powiedzieć w kontekście emocji, słowa dobiera awatar i zawsze jest limit czasu. Trzeba bardzo szybko płynąć z flow gry i odgrywać postać. Wydawało się, że nie ma tutaj nic, co można by poprawić, ale jednak w trakcie sceny tracimy kontrolę nad postacią. Jeśli gracz ją zachowa, to mamy powrót do Gordona Freemana, do którego wszyscy mówią, kiedy ten odwala dziwne rzeczy z nudów. No i dochodzimy do Cyberpunka. Gry, której da się dużo zarzucić, ale nie kiepską kreację postaci, tak, każda okazja jest dobra, żeby wspomnieć o Panam, czy kiepskie dialogi, bo te wniesione są na nowy poziom. Jest to chyba jedyny aspekt gry, gdzie twórcy wzięli to, co było dobre w Wiedźminie i jeszcze poprawili. Choć nie powinniśmy do końca zestawiać Cyberpunka z Wiedźminem, bo zmieniła się kontrola kamery. Pod tym względem Cyberpunk ma więcej wspólnego z Half-Life'em, bo w trakcie dialogów ciągle mamy pełną kontrolę nad bohaterem i w tym porównaniu Cyberpunk wręcz zrewolucjonizował dialogi. To, co zostało z Wiedźmina, to ograniczone czasowo wypowiedzi. Zmienił się jeden drobiazg. Teraz mogliśmy wybrać niemówienie niczego. Często brak wyboru też był wyborem i to wyborem dobrym, wyborem mającym wpływ na relację z bohaterem czy fabułę. Ale to tylko detal, bo kluczowe było zostawienie kontroli graczowi i rozegranie scen rozmów. Kiedy rozmawiamy z bohaterami niezależnymi, ci niczym aktorzy na deskach teatru przemieszczają się, wykonują akcje, piją drinki, popalają papierosy, spożywają posiłki. Owszem, czasami twórcy sprytnie nas usidlają, prosząc o to, żeby usiąść.
Jesteś na linii? Siadaj. Pogadamy, jak skończę.
Przez co nie możemy przerwać rozmowy w trakcie, po prostu wychodząc bez słowa niczym Gordon Freeman. Jednak w dużej mierze zachowujemy kontrolę i sami możemy wykonać jakąś czynność, jak wzięcie łyka napoju czy rozglądanie się.
Wypijmy za Skorpiona.
Zostajemy w skórze bohatera, wykonujemy akcje, które są naturalne, ale też nasi rozmówcy są w pełni naturalni. Rozmowa z bohaterami niezależnymi przypomina rozmowę z prawdziwego życia. Nie mamy dwóch sztywnych patyków mówiących sobie zdania w oczy, ale naturalnie rozmawiające osoby. Nie byłoby to w pełni możliwe, gdyby C D Projekt nie zrobił jeszcze jednej rzeczy, a mianowicie nie wyreżyserował tych rozmów. Jedna z pierwszych scen, kiedy szukamy Evelyn Parker. Jesteśmy umówieni z nią w barze i mamy o nią spytać barmana. Wchodzimy do lokacji i popatrzcie na układ postaci przy barze. Evelyn tam już jest, ale nie wiemy, jak wygląda. Natomiast twórcy układem postaci i grą świateł mówią nam: podejdź tutaj. V zagaduje barmana i w tym momencie postać, która była obok nas, odchodzi, co daje Evelyn czyste i efektowne wejście. Mamy piękną sekwencję, która została w prosty sposób wyreżyserowana.
Pierwsza rozmowa w grze jako korpos. Gadamy ze swoim szefem. Wchodzimy do jego gabinetu, jesteśmy proszeni, żeby usiąść. Siadamy, rozmowa toczy się dalej. Nasz interlokutor wstaje i idzie się napić drinka. Gra pozwala nam już wstać, ale równie dobrze możemy siedzieć dalej. Nasza decyzja. Drobiazg, ale daje poczucie kontroli. Siedzę, bo chcę, nie dlatego, że gra mi każe. Teraz w tle widzicie przebitki na kilka rozmów z gry i cały czas postaci, z którymi rozmawiamy, coś robią, a my mamy pełną kontrolę i możemy wykonywać jakieś czynności. Poczucie bycia w grze i w rozmowie jest bardzo wysokie. Jednak haczykiem w całym systemie jest ta prośba o siadanie. Kiedy ją spełnimy, gracz zostaje zablokowany w danym miejscu i zmuszony do prowadzenia rozmowy. Jednak przez fakt, jak naturalnie ten aspekt wchodzi w trakcie rozmowy, w ogóle na to nie zwracamy uwagi. Cyberpunk zrobił duży krok, jeśli chodzi o dialogi w grach, gdzie chcemy graczowi zostawić władzę nad bohaterem w trakcie rozmowy. W przypadku gier, gdzie możemy sobie pozwolić na mniejszy poziom zanurzenia, liderem będzie dla mnie Alpha Protocol. Kiedy zostajemy przy rozbudowanych klasycznych R P G, chyba dalej zostaniemy również przy dość długich liniach dialogowych. No ale za to kochamy ten gatunek. Tyle ode mnie, dzięki za uwagę, cześć.